Jestem w szoku, jak duża ilość klientów przychodzi do naszych biur po śmierci osób ich najbliższych, nie wiedząc nawet w jaki, czy mieli, posiadali oni konto bankowe, czy posiadali kryptowaluty, czy posiadali nieruchomości oraz czy mieli długi. W tym nagraniu spróbuję wyjaśnić, jakie procedury możesz dochować, aby uniknąć takiej sytuacji oraz jak możesz przygotować swoich najbliższych lub też co zrobić, jeśli już do takiej sytuacji doszło, aby w jak najprostszy sposób zabezpieczyć siebie oraz swoją rodzinę na tą ewentualność. Maciej Szukała, Legal Base. Śmierci osoby najbliższej najważniejsze jest dowiedzieć się, czy pozostawiła ona testament. Taki testament pozwoli przeważnie powołać powiernika, który został nominowany na testamencie, aby dochować wszystkich formalności, e, takich jak um, dokładne ustalenie pasyw oraz e, wszystkich e, długów, które osoba zmarła pozostawiła i przekazać wszystkie, cały ten majątek do osoby, e, która została wskazana w testamencie jako osoba, do której powinien zostać przekazany majątek. Może być niezrozumiałe, co to jest pasywo. Pasywo jest to na przykład nieruchomość, polisa na życie lub też pozostawiony samochód. Jest to coś, co jest plusem, a nie minusem wobec majątku. Jest też jedna ważna rzecz. Proszę pamiętać, że każdy majątek, który dana osoba odziedziczy, podlega podatkowi, który jest naliczany powyżej trzystu dwudziestu pięciu tysięcy, ale nawet jeśli on jest niżej klasyfikowany niż, niż ta suma, i tak wszystko zawsze musimy zadeklarować dla Urzędu Skarbowego, dlatego oprócz całej procedury, jeśli nie używamy kancelarii, pomocne jest skonsultować się z doradcą podatkowym, który jasno wyjaśni, co w takiej sytuacji powinniśmy zrobić. Proszę też pamiętać, że sama osoba zmarła w danym roku podatkowym mogła podlegać jakiemuś podatkowi, dlatego to jest też dług, który powinniśmy zawsze adekwatnie zgłosić do urzędu. Niestety w wielu przypadkach jednak ten testament nie jest sporządzony i trzeba krok po kroku dowiedzieć się wiele informacji o życiu takiej osoby. Spotykamy się też, że wiele osób, które z nami się kontaktuje, mieszka na stałe w Polsce, a ich osoby najbliższe żyją właśnie w Wielkiej Brytanii, nieraz samotnie lub nieraz też z rodziną, która sama za wiele nie wie o ich życiu osobistym, ponieważ w ciągu normalnego życia nie, nie zawsze często rozmawiamy o, o naszych finansach, o naszych długach. I w takim przypadku, jak już dochodzi do śmierci i dochodzi do pogrzebu, pierwszym krokiem jest, aby uzyskać akt zgonu danej osoby. Może to być akt tymczasowy, jeśli patolog wyda taki akt który pozwoli nam złożyć pierwszy wniosek do sądu, a dokładnie list administracyjny. Nazywa się to Letter of Administration. Taki list pozwoli osobie najbardziej spokrewnionej, tutaj po, powiedzmy dla przykładu, jeśli umiera mi mój tata, ja będę pierwszy w linii dziedziczenia, chyba że tata miał żonę, wtedy żona będzie pierwsza w linii dziedziczenia, lecz w samej aplikacji do sądu podkreślamy dokładnie wszystkie osoby takie jak rodzeństwo, później kuzynostwo, bracia, siostry osoby, tej danej osoby zmarłej. Lecz ta osoba najwyższa w hierarchii ma prawo bezpośrednie, aby taki list administracyjny otrzymać. Ten list administracyjny pozwala nam skontaktować się najlepiej na początku z bankiem, tak aby uzyskać dostęp do konta, tak aby uzyskać wyciąg z banku, który przeważnie odkrywa życie tej danej osoby, na przykład odkrywa, dla jakiego pracodawcy ta osoba pracowała, odkrywa tak samo polisy na życie, które ta osoba mogła opłacać. Możliwie pracodawca potem poda informacje na temat planów emerytalnych, które ta osoba posiadała. Poinformuje też, czy osoba otrzymywała zasiłki, dlatego że jeśli tak było, powinniśmy poinformować jeden departament, Departament Pracy i Emerytur, D W P, o śmierci tej osoby, lecz tutaj tak samo patolog informuje ten też urząd o śmierci tej osoby, tak aby nie było żadnej nadpłaty zasiłków, która potem też powoduje, że dochodzi do długu. Tak samo jeśli osoba posiada nieruchomość, możemy sprawdzić księgi wieczyste i ogólna lista możliwych miejsc, która, które możemy sprawdzić, podajemy poniżej w linku. Jest to tylko przypuszczalna, nie jest ona szczegółowa, ale w wielu przypadkach pomaga naszym klientom dojść, jakie dokładnie pozostały pasywa. Jest tak samo też ważne dowiedzieć się, czy są jakieś długi, bo takie długi w tym przypadku powinny być odjęte od pasyw. Proszę się nie martwić, jeśli będzie więcej długów niż pasyw, te długi nie przejdą na, osoba, na osobę, która powołała się z prośbą o list administracyjny, tak aby sporządzić konta, które jasno pozwolą zobaczyć i określić, co pozostało z pasyw po tej osobie, co pozostało jako dług. I jeśli już natomiast się okaże po, po jakby zrobieniu zwykłej, prostej tabelki, w której opiszemy, co pozostało i co, i co jest długiem, jeśli zostanie coś na plusie, w tym momencie możemy się ubiegać o, do sądu o grant of probate. Jest to prawo do przyjęcia tego majątku tej osoby i wtedy spieniężenia go na poczet osoby, która w pokrewieństwie była pierwsza w linii dziedziczenia. Więc tak jak wyjaśniam, proces nie jest łatwy, jest on w miarę skomplikowany. Wiele naszych klientów nie wie, gdzie się udać, nie wie, gdzie szukać tych ważnych informacji, a jeśli nawet wie, to posiada tylko część, a nie pełen obraz sytuacji. Dlatego w tych przypadkach wskazujemy, aby kierować się jasną procedurą lub też skontaktować się z lokalną kancelarią lub też naszą firmą, która pozwoli skierować Państwa do najbliższej kancelarii w Państwa okolicy, tak aby pomóc w tej całej procedurze, która w wielu przypadkach jest bardzo ciężka. Mam nadzieję, że ten, to nagranie było pomocne. Jeśli tak, prosimy o łapkę w górę lub też zasubskrybowanie naszego kanału lub przekazanie go dalej dla znajomych, rodziny. Maciej Szukała, Legal Base.